Dzisiaj będziemy testowali zbanowane oraz zabronione zabawki przez Brawl Stars. Dlaczego? Dlatego, że firmy, które je produkują, nie mają totalnie żadnych praw do tego, aby to robić. Przez co Supercell traci kasę, a produkty są wątpliwej jakości. Więc przeglądałem internet ostatnio w poszukiwaniu takich perełek i wydałem około 600 zł na podróbki. <laughs> Dzisiaj sobie je sprawdzimy i zobaczymy, co przyszło prawdopodobnie z Chin. W tych megaboxach znajdują się fejki. Sprawdźmy, co mamy w pierwszym megaboxie. I w pierwszym megaboxie mamy podrabianą czapeczkę Brawl Stars i na niej jest napisane <laughs> zamiast Brawl Stars Brawl Master, let's go! Na szczęście nie śmierdzi. Nadruk jest bardzo słaby. Tutaj z przodu czapeczkę mamy wyłożoną taką gąbeczką, a z tyłu siateczka. Przymierzamy. Kurczę, jak prawdziwy zadymiarz. Czapeczka uszyta, no, można powiedzieć prawidłowo, ale niestety logo się nie zgadza. Lecimy dalej. W tym megaboxie za to mamy... O! Obudowa na telefon! Let's go! Cóż to za piękna grafika. Na tej grafice znajduje się Draco, ale ta grafika jest strasznie dennie powycinana. Wokół postaci widać takie białe kreski, czyli ktoś bardzo źle w programie graficznym tą grafikę wyciął. I ta grafika na obudowie jest strasznie chaotyczna. Sprawdźmy, czy wchodzi na mojego iPhone'a. Oczywiście, że wchodzi. Dobra, z 2 dni podnoszę. Zobaczymy, co z tego będzie. Gdyby nie ta grafika, to ta obudowa jest dobra, jednak nie jest całkiem niezła, bo przyciski boczne nie działają i przycisk tutaj wyciszenia, okej, działa, ale boczne nie działają. Czapkę oceniam na 3, bo logo się nie zgadza. Obudowę oceniam też na 3, bo bardzo brzydki design. Jak widzicie, megaboxik troszeczkę urósł. Ciekawe, co jest w środku. Ej, naprawdę nie wiem, co jest w środku, bo ja nie pamiętam, co ja zamawiałem. A tu później wszystko mi do środka chowa łuki. Plecak! Let's go! Zadymiarski plecak? Fajny. Czy ja będę w stanie wymienić wszystkich zadymiarzy? Willow, Belle, Lola, Tara, Griff, Sandy. Okej. Dynamike, Jackie, Meg, Frank, Ems, Leon, Nita, ośmiobitowiec, Penny, Edgar. Dobra, powiem wam, że nawet te postacie są spójne. Ale zobaczmy, co tam w środku kryjesz, plecaczku. Może jakiś bonus będzie. Jedna przegroda i nic więcej. Grafika taka, kurczę, nie jest aż tragiczna za mocno. Nie jest jakaś super rozmazana. Za grafikę bym dał nawet siódemeczkę. Plecak w miarę uszyty. Zobaczmy, czy...
Nope.
O kurczę, jednak uszy chyba nie są silno przyszyte. Nie będę mocniej ciągnął. Szkoda, komuś się odda. Okej, plecaczek mogę ocenić na 7. A w tym megaboxie nam się kryje... Ciekawszy chyba itemek niż plecak. Co to będzie? Co to będzie? Skiety? Skiety leonowe?
Nie śmierdzą, na szczęście. Ubierzmy te skiety na ręce, o. Tak to by wyglądało na nodze. Tylko że te skiety są w dotyku normalnie, jakbyście mieli zmieloną butelkę i później zrobili z tego nitkę. Dramat, 100% poliester na 100%. Noga w tym się zapoci, zanim wsadzicie nogę w tą skarpetę. Grafika ładna, kolorek też fajny, niebieski. Czy jest jakaś metka? No oczywiście, że nie ma metki i informacji, z czego to jest zrobione. Jak nie ma informacji, to znaczy, że z butelki. Za grafikę z 7, ale za materiał, z którego została wykonana, 1. Lecimy dalej. No to teraz, jak widzicie, z prawej strony nam Megabox urósł, więc zobaczmy, co tutaj jest. A, to będzie bluza. Czyżby ta bluza też była z poliestru? O Boże, jakie to jest dziadostwo w dotyku. Nie to, co te na pixieshop.pl 100% bawełna. To jest dramat, 100% butla. To jest bluza, moi drodzy. Bluza Leona, rozumiecie? Z takim wielkim kapturem, w którym można zniknąć. Przetestujmy. Ubieramy. Bluza w środku ma taki meszek, ale naprawdę, kurczę, będę cały oblaźnięty pewnie tym zielonym. Okej, cyk. Dobra. Dobra, czapeczkę poprawiamy. Kaptur zakładamy, kaptur jest szef. Gdyby jakość tego produktu była wyższa, nie był zrobiony z butelek, tylko z bawełny, no to by był szef. A tak to jest jak jest. Spójrzcie, takie frędzle jeszcze są. No, ten szef też pozostawia sporo do życzenia. Zadymiasz? Łapka w górę. <laughs> Ciepła ta bluza z butelek, troszeczkę trzeba się rozpiąć. I tutaj mamy coś małego! A małe są przypinki do kroksów. Ciekawe, czy ci zadymiarze są podobni. Mamy tak, Jessie, B, co ona taka smutna? Leon, całkiem podobny. Jackie, coś nie tak jest z jej oczami. El Primo, no on jest podobny, fakt. Pan P jest też podobny, tylko że jego walizka jest jakaś taka dziwna. Wygląda, jakby trzymał prostokąt. Bull, może być. Penny, jakaś ubrudzona po pierwsze, po drugie odlew z boku jest jakiś dziwny. Bibi powinna robić balonik z gumy, a tego nie robi. Nita ma jakieś takie dziwne, skośne oczy. Kruk pokazuje, żebyście zostawili łapeczkę w górę, więc też to zróbcie. No i Sandy puszcza oczywiście bańkę nosem, bo zasnął. Bluzę oceniam na siódemeczkę. Całkiem niezła, tylko szkoda, że materiał lipny. A zapinki maksymalnie na 5. Lecimy dalej. Co my tutaj mamy? Okay. I duże to będzie. Jakiś materiał. Wow! Taśma jedna.
<laughs> A! Uwolniłem się. I mamy tutaj grafikę. Co jest na tym, Łukasz? Bo nie widzę.
Kenji?
Kenji? Tak, to jest Kenji strzelający sushi, okej. I to jest antypoślizgowe z drugiej strony, więc to może być mata pod prysznic, myślisz?
Mata pod prysznic.
Czy podkładka pod myszkę? Czy taka po prostu podkładka pod fotel, żeby nie rysować podłogi? Nie wiem, co to jest. Ale grafika całkiem, całkiem. To stary, to jest zwyczajna wycieraczka do nóg, no ludzie święci, tak? To może jest napisane na metce. Country of origin made in China. Producent name rug, czyli <laughs> dywan. Materiał poliester 100%. Dobra. Dywanik pod coś. Damy to do naszego głównego studio pod nogi. Będzie dywanik do wycierania butów. Fajne! A tu co mamy? To jest chyba podkładka. Uwaga. <laughs> Lobby z gry? Z Bibi? Z Bibi w tym stylu, kurczę, jak ona się nazywała, ta Bibi? Rozbójniczka Bibi? Chyba? I mamy tutaj jeszcze nick jakiegoś chłopa, rozumiecie? Ciekawe, czy ten chłop o tym wie, że jest na grafikach w jakichś chińskich sklepach. No i to jest podkładka pod myszkę. Tutaj grafika znacznie gorsza niż na dywanie i nie wiem w ogóle, w jakim to jest języku. Ciekawe. Zapytajmy czatu, co to jest za język, mordzia? Opowiedz mi.
Jasne. Widzę, że tekst w grze jest po turecku. Na przykład widzę słowa jak savaş topu, co oznacza wojenny piłka albo wojenna piłka nożna, więc zdecydowanie to turecki.
Okej, czyli w Chinach kupicie turecką podkładeczkę z Brawl Stars. Czat. Za język na podkładce. Przecież to wystarczyło, żeby zrobić po angielsku, żeby było intercontinental. A tak nie wiedzieliśmy, jaki to był język. Podkładka na 1 oceniona, a dywanik dałbym z 7. Mam dla was pewien układ, moi drodzy. Jeżeli pod tym filmem zostawicie tak 10 tysięcy łapek, to w następnym odcinku wydam 1000 zł na podrabiane rzeczy z Brawl Stars. Jeżeli chcecie kolejny taki odcinek, wiecie, co macie robić. Otwieramy tutaj, a tutaj co tutaj się znajduje? Co to jest? Aha, wiem chyba. Jakiś kocyk? Szlafrok? Co to jest? Co to jest? Czekajcie, przejdę na bok. Co to? <laughs> Czy to jest kocyk Squeaka? Squeak, co nie, Łuki?
Tak.
Squeako squeak! Duży? No spójrz, ja mam 1,80 m. On jest całkiem, całkiem. No i taki, powiem wam, nawet mięciuchny. Fajne! Fajne, fajne, fajne. Latem do przykrycia po wyjściu z basenu. Nieźle. Jak ta grafika wygląda? Poczekajcie. Okej, w tą stronę się bardzo niszczy. <laughs> A w tą, jeżeli damy z prawej do lewej i wygładzimy, no to nabiera takich kształtów. Okej. Metka, metka, metka. Czy oczywiście jak z Chin to nie ma metki? Nie ma metki, czyli 100% butelka tak zwana. No dobra, co my tutaj mamy?
O, proszę bardzo! Karty Brawl Stars, rozumiecie? Podrabiane karty Brawl Stars. Robimy opening. Otworzyłem te karty i darujmy sobie ten daremny opening, bo nic nie było ciekawego. Karty się powtarzały i każda z tych kart wygląda tak samo. Ma delikatny taki efekt hologramu, ale nie ma żadnej takiej karty, która mogłaby się wyróżniać. Więc generalnie straszna sztuka. I teraz wam pokażę te karty najciekawsze, ponieważ są to karty, których skiny w ogóle nawet nie występują w grze. Mamy na przykład takiego Gina z atakiem 800 tysięcy i z obroną 379 tysięcy. Jest to Gin przebrany w jakiegoś miśka. Mamy też Franka, który siedzi w klapkach, kurczę, Spike'a, też mam takie, i ogląda chyba telewizor. Na kiju ma rolkę papieru toaletowego. Jest strasznym brudasem. Mamy też B, Kapitana Amerykę, XD, Spike'a, jakiegoś punka, nie wiem co to jest, jakaś gwiazda heavy metalu może? Oczywiście Piperka przebrana za pszczołę, czyli udaje B. No i to by było na tyle, reszta kart nic nie warta. Więc jeżeli chodzi o kolekcjonerstwo i fans openingu, feeling zero, bo wszystko wygląda tak samo i wartości na tych kartach są absurdalne, więc 1 na 10. Lecimy dalej. Po lewej stronie mamy z Megaboxa zadymiarz! Kolcik! Okej. I Colt, który trzyma... Co to jest? To nie są pistolety przecież. To on trzyma jakby jakieś bumerangi. O co tu chodzi? Niech będzie. I też w tym boksie jest szelka, która też trzyma bumerang, z którego wychodzi <laughs> już śrut, rozumiecie to? Ona już się pruje, a jeszcze nie była używana. Co jest? Tak się składa, że akurat mam oficjalne zabawki. Raczej firma dostała licencję, żeby tworzyć zabawki Supercella i mam Colta gdzieś, poczekajcie. Mam Kolcika, tylko że ten Kolcik ma lepszy pas, lepszą koszulę i lepsze pistolety, bo są skórzane i chociaż troszeczkę przypominają pistolet. Tak się składa, że mam też szelkę i szelka oficjalna ma również skórzaną broń, plasterek wyszyty na policzku, na spodniach jeszcze ma taki lampas, a ta fejkowa ma pistolet, który się już pruje. Już nie ma pistoletu. <laughs> I nic poza tym. Tutaj ma jakąś chusteczkę przywiązaną do szyi. No, jest różnica straszna. Nie mamy żadnych informacji, z czego są zrobione te zabawki. Prawdopodobnie wszystkie możliwe normy przekraczają, więc ja raczej bym ich za mocno nie przytulał. No, przypominają trochę Colta, trochę Shelly. Mogę te zabawki ocenić na trójeczkę.
Przechodzimy dalej i uwaga, mamy <laughs> dwie legendy w jednym, dwa spajki. Tak się składa, że oryginalnych spajków mam trzy, więc zaraz je porównamy. Ten spike w ogóle jest niewymiarowy, ma jakieś takie chude nogi, jakby jeździł konno przez całe życie. U góry ma takie małe uszka. Spike w ogóle ma uszy? Nie ma uszu. To są kolce, oni mu zrobili uszy, rozumiecie? Zamiast kolców zrobili uszy. Tutaj mamy Spike'a, troszeczkę już lepszego, ale jest bardzo jasny. Kolorystycznie bardzo się różni i dodatkowo jego kolce są o wiele, wiele ładniejsze, lepsze. Można to ubranko też z niego zdjąć. Okej, czyli ten ciekawszy, ciekawszy, ale też taki trochę niewymiarowy. Postawmy je tutaj i spójrzcie na to. Tak, moi kochani, wygląda oficjalny Spike. No jest różnica duża. Mamy takie fajne, malutkie akcenty, czyli kolce Spike'a. Kwiatek na głowie jest o wiele, wiele lepszy, bo on ma aż raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Pięć takich wypustek. Ubranko też jest totalnie inne. Spodenki są... W ogóle ten Spike ma spodenki takie, jak powinien mieć. Czy miały być brązowe? On ma tutaj pomarańczowe, nawet w sumie już sam nie wiem. I najlepsze jest to, że jeszcze gdzieś jednego mam Spike'a. O! Tutaj mam jeszcze jednego Spike'a. Tylko że ten Spike już tutaj ma brązowe spodenki. Nie wiem, dlaczego tu zrobili różowe, ale te dwie zabawki są oficjalne. Na przykład tej zabawki nigdzie nie kupicie. To można tylko dostać, jeżeli jesteście twórcą i współpracujecie z Supercellem. Ja miałem tyle szczęścia w życiu, że współpracuję z nimi od 7 lat i czasami mi podsyłają różne bajery. Więc to są dwa oficjalne, a to są nieoficjalne. Cała rodzina kaktusów na jednym zdjęciu. Tego Spike'a to z rogami od razu wywalam. Jeden. Ten Spike nie jest wcale taki zły. Powiem wam, że wygląda uroczo, no tylko, że ta koszulka jego jest jakaś za duża. Źle to wygląda z tyłu, więc mu bym dał 7 maksymalnie, nie więcej. A te dwa to oczywiście na dychę. W tej skrzynce znajduje się pyk El Primo pluszak, ale bardzo dziwnie uszyty. <laughs> On tak chodzi, naprawdę. Tak się składa, że mam El Primo i to całkiem sporego. I to jest na licencji oficjalny. I tutaj mamy jego podróbkę, który faktycznie wygląda o wiele gorzej. Haft jest gorszy. Pasek ma taki bardziej wypukły. On w sumie też ma tą monetkę wypukłą. Ten ma czarne buciki, ten ma niebieskie buciki. No i ten ma skórzany pas, a ten ma materiałowy. Zęby się zgadzają. Kolor wokół oczu też, tylko różni się jeszcze ten płomyk na głowie. Tu jest bez obramówki, a tu z obramówką. Trochę do niego jest podobny, więc dam mu z 3 na 10. To na przykład, moi kochani, są oryginalne klapki Spike'a. Supercell wszedł w współpracę z firmą Floaters i stworzyli takie konkretne kroksy. Grube, Solidne, masywne. Czasami jak się w nich chodzi, to nogą o nogę możesz zahaczyć i parę razy się potknąłem, więc <laughs> trzeba troszeczkę szerzej stawiać kroki, ale powiem wam szczerze, że przede wszystkim są wygodne i wyglądają kozacko. Na koniec mała przestroga, pamiętajcie, jeżeli kupujecie coś na dziwnych stronach w internecie, no to nie zawsze może się okazać, że produkt, który jest eksponowany na aukcji, w rzeczywistości wygląda tak samo, więc pamiętajcie, weryfikujcie źródła, z których kupujecie gadżety. Ja oczywiście polecam zawsze tylko i wyłącznie te oficjalne. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek wam się podobał, jeżeli tak, łapka w górę, subskrybujcie kanał i widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!